Córeczki, mówiłam wam już coś, żebyście szybko przyszli do jedzenia. A wy mnie nie słuchacie. Już, mamo, idziemy. Och, uważajcie, jak chodzicie, bo prawie się wywaliłam. Przepraszamy, mamo. Idźcie szybko do kuchni i weźcie sobie spaghetti. Ugotowałam wam. Idę już, mamo, idę. No dobrze, no to dobrze, że przynajmniej przyszłaś. Ach. Dobrze, to tam zaraz zjedzcie wszystko. A ja już pójdę. Mieliśmy przecież jeść. Ale co? No mieliśmy iść. No co? Ale możemy przestać. Gdzie? No nie wiem, bo mówiłaś, że będziemy gdzieś szli. Ale ja tylko mówiłam, że może pójdziemy. Dobra, no to chodźmy. Dobra, chodźmy. Hmm? Hmm? A co to za pudełko? Właśnie się też zastanawiałam. O co w tym chodzi? Halo, córeczki? Jesteście? Córeczki? Córeczki? Hm? Moje córki zaginęły!